Pomyślałam sobie tak, e, dziewczyno, stałam przed lustrem i mówię tak, dziewczyno, rodzice zainwestowali w ciebie pieniądze, chodziłaś do najlepszych szkół, jakich mogłaś chodzić w swoim mieście. E, chodzisz na studia, rozwijasz się, w głowie masz poukładane, jesteś rewelacyjnie wychowana. Więc dlaczego możesz być lalką? Dlaczego każda piękna kobieta musi być głupia? No nie musi, może być mądra kobieta i może być zarazem piękna. Ja chciałam zrobić z siebie, byłam tak strasznie zakompleksiona, że powiedziałam, zrobię z siebie ideał. Jeszcze tym ideałem oczywiście nie jestem, <laughs> ale wszystko, wszystko jest w trakcie. E, słuchaj, nie ma nic piękniejszego niż to, jak się budzisz i patrzysz na siebie i się potrafisz do siebie do lustra uśmiechnąć. Wiesz, życie jest tak kruche, w życiu jest tyle problemów, że po co dodawać sobie kolejnych? Wiesz, ja nie robię operacji, że nie wiem, robię dziesięć operacji podczas jednej. Ja nie jestem samobójcą. Ja dzisiaj mam sens życia, kocham życie, chcę żyć jak najdłużej. Bardzo ważne jest dla mnie zdrowie, ale też to, żebym nie miała dodatkowego problemu pod względem takim, że się nie akceptuję. Ja chcę wstać rano i chcę piszczeć na swój widok. I co jest w tym złego? Według mnie złe jest to, co robi Instagram. Złe są filtry. Złe jest to, że ktoś nie ma cycków, a filtrem se robi, że ma cycki. Złe jest to, że nie ma dupy, że ma płasko dupie i sobie w programie powiększa pośladki. Ja nie chcę wyglądać, ja chcę wyglądać na zdjęciu tak samo, jak wyglądam na żywo. Jasne, jeżeli ktoś mi powie, nie przerabiasz swoich zdjęć, pewnie, że przerabiam. Bo ja się do tego przyznaję, bo jest wiele osób, które przerabiają tak, że słuchaj, no ja nie poznaję na żywo tych osób, więc ja się do tego przyznaję.
Które się nie przyznają.
I to od niedawna, bo ja nie umiałam <laughs> tego robić. Ktoś mi tam podpowiedział, jaki, jaki program. Natomiast staram się to robić bardzo delikatnie. To jest uzależniające. To tam o przesadę nie jest ciężko. Natomiast dlatego ja zdecydowanie bardziej wolę robić rolki, filmiki, bo tam ja już się nie przerobię, filtrów nie używam, e, bo to jest dla mnie idiotyczne. I tam nie mam czego pod, podpracować, podreperować. Jestem autentyczna, jestem tam prawdziwa. I chciałam się doprowadzić do takiego wyglądu, w którym ja nie będę musiała używać tych filtrów. Lubię siebie na kamerze, bo ja lubię swój śmiech, lubię swoją energię. Wydaje mi się, że to jest takie piękne we mnie. Samo, że stanę sobie, wiesz, przed aparatem i ktoś mi zrobi zdjęcie, to jest dla mnie takie bez emocji. Ja zawsze wolałam, wolałam mm, parę zdjęć, czyli coś, co się nam układa, układa w film.
Mhm.